Trudno było parafianom przyjąć wiadomość, że oto ich proboszcz odchodzi z parafii, bo właśnie uzyskał prawo do emerytury i chciałby z niego fizycznie skorzystać. W końcu jednak zaakceptowano ten stan, bo taki jest przywilej każdej pracującej osoby, niezależnie od charakteru wykonywanej pracy czy nawet posługi duszpasterskiej, jak w tym przypadku. Ksiądz Jan Henryk Witkowski był proboszczem naszej parafii pod wezwaniem świętego Idziego w Brzeźniu w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dał się poznać tutejszym parafianom jako bardzo dobry i gorliwy kapłan, który odważnie głosił nauki Chrystusowe, jak również rzetelnie objaśniał treści zawarte w Piśmie Świętym. Nasz proboszcz zawsze był i nadal jest zatroskany o sprawy swojej parafii. Popierał i czynnie wspierał wszelkie inicjatywy parafialne, jak na przykład pieszą pielgrzymkę brzeźniowsko-złoczewską na Jasną Górę, czy organizowanie koncertów okolicznościowych grupy muzycznej, a nawet sam w nich uczestniczył, jak chociażby w widowisku Bal Świętych, prezentując postać świętego Rocha, tak bardzo bliską naszej brzeźniowskiej świątyni.
Maluszki, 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 jako rękawiczka, albo lites jakoby, jakoby, kawałeczek smyczka. Czy nie lepiej by tobie, by tobie siedzieć było w niebie? Wszak twój tatuś kochany, kochany, nie wyganią ciebie. Śpiewajcie i grajcie Dzieciątku małemu, śpiewajcie i grajcie mu, dzieciątku małemu, śpiewajcie i grajcie mu, dzieciątku małemu, śpiewajcie i grajcie mu, dzieciątku małemu.
Ksiądz prałat Jan jest bardzo skromnym człowiekiem i sam zapewne nie pochwaliłby się, jak wiele dobrego zrobił dla naszej parafii i dlatego też my, parafianie, czujemy się w obowiązku przedstawić wszystkie te osiągnięcia naszego proboszcza, a nawet jeśli nie wszystkie, to większość z nich. Ksiądz Jan jest świetnym gospodarzem, zapobiegliwym i bardzo zaradnym, który kieruje się własną logiką, ale umie też słuchać innych. Bardzo dużo zrobił dla naszej parafii, zwłaszcza w zakresie różnych inwestycji. Zawsze zawierza podejmowane prace i wysiłki Panu Bogu i świętym patronom. Dużo pracy, serca i zdrowia włożył, aby nasza świątynia i jej otoczenie były coraz piękniejsze i to z Bożą pomocą udało się zrealizować. Dokonamy teraz przeglądu inwestycji, które zrealizowano pod przewodnictwem księdza Jana przy wsparciu finansowym i rzeczowym parafian, a w niektórych przypadkach przy znacznym dofinansowaniu z puli państwowej. Pierwszą i zarazem największą oraz najważniejszą inwestycją, którą parafia realizowała zaraz po objęciu przez księdza Jana funkcji tutejszego proboszcza, była zmiana pokrycia dachowego na parafialnej świątyni. Praca na takiej wysokości była bardzo niebezpieczna i trudna, zwłaszcza że wcześniej, przed kilkudziesięcioma laty, był tutaj wypadek śmiertelny, ale teraz dzięki Panu Bogu i dobrym fachowcom udało się szczęśliwie przeprowadzić te konieczne prace zmiany pokrycia, naprawiając uprzednio zmurszały strop. Zaraz potem odnawiano elewację zewnętrzną świątyni i było to także bardzo trudne zadanie do wykonania, bo praca na wysokości przy niezliczonej ilości różnych gzymsów wymagała od wykonawców dużej precyzji, no ale przy Bożej pomocy także i to udało się zrealizować. Przy tej okazji zamontowano na jednej ze ścian frontowych świątyni duży zegar, który współfinansowany został częściowo ze środków instytucji działających na terenie naszej parafii.
Następną wykonywaną przez parafię inwestycją był remont dzwonnicy na dach oraz zewnętrzny remont świątyni oraz na dzwonnicę. Parafia dostała dotacje z puli państwowej, jednak pokryły one tylko część kosztów, a pozostałą i zasadniczą część wydatków pokryto z funduszy parafii, który na bieżąco był uzupełniany dzięki hojności samych parafian. Kolejną, bardzo pilną w owym czasie inwestycją było także zbudowanie toalet w sąsiedztwie świątyni. Wkrótce potem rozpoczęto generalny remont domu parafialnego, który właśnie teraz zakończono i aktualnie oddawany jest on do użytkowania parafianom, z jego głównym przeznaczeniem na potrzeby kulturalno-oświatowe naszej parafialnej młodzieży. Różne mogą być inicjatywy w celu pełnego wykorzystania tego obiektu, w zależności od inwencji samych parafian lub tutejszych duszpasterzy. W domu tym można przyjmować na poczęstunek pielgrzymów włocławskich zdążających corocznie na Jasną Górę. Mogą odbywać się tutaj wszelkie spotkania różnych działających prężnie grup parafialnych, jak chociażby scholi młodzieżowej i dziecięcej, czy też kręgu biblijnego. Tutaj może być organizowany opłatek dla parafian, czy też spotkania popielgrzymkowe i tak dalej. Warto zaznaczyć, że kiedyś, przed wieloma laty, funkcjonowało tutaj kino, ale wraz z upływem czasu stało się ono nieopłacalne i w ślad za tym zrezygnowano z projekcji filmów. Już od ponad pięćdziesięciu lat obiekt ten był nieużytkowany i po prostu niszczał, aż do teraz, kiedy go zmodernizowano i dokonano wielkiego remontu generalnego.
Można też wspomnieć, że kiedyś obok kina funkcjonował tu we frontowej części budynku punkt apteczny na zasadzie późniejszych ośrodków zdrowia, gdzie przyjmowani byli miejscowi pacjenci. Potem pomieszczenie to przeznaczono na salkę katechetyczną, a po pewnym czasie urządzono tutaj lokal użytkowy, który był zajmowany kolejno przez kościelnych, a nawet przez jednego z ówczesnych księży wikariuszy. Jednak od wielu już lat także i to pomieszczenie nie było użytkowane. Wracając do listy zrealizowanych inwestycji, to wymienić należy odnowienie usytuowanej na placu parafialnym kotłowni poprzez zmianę jej pokrycia dachowego i nałożenie nowych tynków zewnętrznych z ich umalowaniem. Dokonano także modernizacji garażu na samochód księdza wikariusza, polegającego na zmianie połaci dachowej oraz renowacji ścian. W środku kotłowni wymieniono źródło ogrzewania z dotychczasowego pieca miałowego na nowy piec na ekogroszek. Sukcesywnie dokonywano także remontu tak zwanej wikariatki. Nastąpiła zmiana pokrycia dachowego, ocieplenie budynku i jego częściowe odnowienie na zewnątrz oraz co jakiś czas dokonywano malowania wewnętrznych pomieszczeń, zwłaszcza po zmianach personalnych księży wikariuszy. Na pewien czas parafia udostępniła kilka lokali w tym domu pewnej wielodzietnej rodzinie z Ukrainy, która sama sobie określiła czas pobytu u nas. Kiedy uznała za stosowne, to wróciła z powrotem do kraju ojczystego, mimo trwającej tam wojny. Pomieszczenie ta, pomieszczenia te zajęła tymczasowo młodzież, ale docelowo młodzi zajmą pomieszczenia wyremontowanego domu parafialnego. Na całym placu przy domu parafialnym ułożono kostkę brukową i wymieniono rynny oraz na odcinku od kotłowni do ulicy zrobiono nowe ogrodzenie, przy którym urządzono rabatkę z hortensjami i tujami po uprzednim wykarczowaniu starych pochyłych wiśni i rozplantowaniu tego terenu. Także w obrębie plebanii dokonywano pewnych remontów, w tym naprawy stropu na budynku mieszkalnym. Pewne naprawy i ulepszenia na przestrzeni ostatniej dekady lat Choć już w mniejszym zakresie dokonywane były także wewnątrz naszej świątyni, jak chociażby cyklinowanie i odnowienie podłóg, czy też zakup nowego konfesjonału. Nasz ksiądz proboszcz na bieżąco dziękował wszystkim darczyńcom, którzy cokolwiek ufundowali dla naszej świątyni, w tym za piękne namalowane obrazy Jezusa Miłosiernego, świętej Faustyny, Ojca Świętego Jana Pawła drugiego, czy też prymasa Polski Stefana Wyszyńskiego. Dziękował też za kilka ławek w bocznych nawach oraz za chodnik na całej długości świątyni. Dziękował także wszystkim, którzy dbali o piękny wygląd i wystrój tej świątyni, zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz oraz przy cmentarzu, a my, parafianie, teraz tylko wtórujemy te podziękowania. Nieodłączną częścią naszej parafii jest miejscowy cmentarz, który na bieżąco był monitorowany w celu poprawy jego wizerunku. Co pewien czas, w miarę wygospodarowania pewnych nadwyżek finansowych, urządzano kolejne alejki z kostki brukowej. Jak z powyższego widać, bardzo wiele inwestycji udało się zrealizować pod przewodnictwem naszego wspaniałego proboszcza i za to serdecznie księdzu prałatowi dzisiaj dziękujemy. Jak już na początku wspomniano, z wielkim smutkiem, chociaż ze zrozumieniem parafianie przyjęli decyzję księdza proboszcza Jana o odejściu z naszej parafii, a to również dlatego, że ksiądz Jan miał strategię i plany co do dalszych parafialnych inwestycji i nawet udało mu się pozyskać dwie promesy dotyczące przyznania środków publicznych na finansowanie dwóch projektów inwestycyjnych, to jest głównych schodów wejściowych przed tutejszą świątynią oraz na modernizację kapliczki w Ostrowie. Zapewne ten temat będzie realizowany pod przewodnictwem nowego proboszcza. Wyrażając swoją wdzięczność oraz serdeczne i płynące z głębi serca podziękowania dla naszego księdza proboszcza Jana za jego posługę duszpasterską u nas, polecamy go jednocześnie opiece Bożej i Maryjnej oraz świętych patronów. Na dalsze lata życzymy dobrego zdrowia, siły, młodości ducha i pogody serca. Poniżej prezentujemy zdjęcia naszej parafialnej świątyni i jej otoczenia z lat wcześniejszych, z odległych czasów, kiedy nasz obecny ksiądz proboszcz Jan nie pomyślał nawet, że kiedyś w przyszłości na podstawie dekretu księdza biskupa trafi do brzeźniowskiej parafii, a może nawet nie było go jeszcze na świecie. Ta prezentacja niech będzie przywołaniem pamięci i przypomnieniem dla starszych parafian, a dla młodszych niech stanowi choćby namiastkę nauki historii, wszak nasza parafialna świątynia istnieje już prawie dwieście siedemdziesiąt lat, a sama parafia powstała w trzynastym wieku.
Ksiądz proboszcz Jan, odchodząc z parafii z dniem trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, zostawia nam wszystkim testament wyrażający się w słowach: Zaufaj Panu już dziś, a zatem realizujmy go w swoim życiu, bo czas jest krótki. Dziękujemy księże Janie. Niniejszy filmik powstał przy głównym udziale następujących osób: Jarosława Banacha, Haliny Ziarniak, Marka Szewczyka. Dziękujemy za uwagę. Szczęść Boże.
Jak się nie bać, powiedz jak, kiedy w strachu żyje świat. Jak uwierzyć, powiedz mi, kiedy już nie wierzę w nic. Jak mam kochać, powiedz jak, kiedy rani mnie mój brat. Jak być dobrym, powiedz mi, kiedy świat jest taki zły. Zaufaj Panu już dziś, zaufaj Panu. Zaufaj Panu już dziś, zaufaj. Zaufaj Panu już dziś, zaufaj Panu. Zaufaj Panu już dziś. Jak mam walczyć, powiedz jak, kiedy silnej woli brak. Jak pokonać własny grzech, kiedy pokus tyle jest? Jak się cieszyć, powiedz mi, kiedy płyną gorzkie łzy? I jak do ładu z sobą dojść, kiedy socznie mam już dość? Zaufaj Panu już dziś, zaufaj Panu. Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś.
Jak nie zbłądzić, powiedz mi, kiedy nie wiem, dokąd iść.
Zaufaj Panu już dziś.
Jak nadzieję w sercu mieć, kiedy wszystko wali się.
Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś.
Zaufaj Panu,
Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już dziś.
tylko
Zaufaj Panu już dziś.
tylko Jezus,
Zaufaj Panu już dziś.
tylko Jezus.
Zaufaj Panu
On jest drogą i prawdą i życiem.
Zaufaj Panu już dziś.
Tylko Jezus,
Zaufaj Panu już dziś.
zaufaj Panu,
Zaufaj Panu już dziś. Zaufaj Panu już
Nie słyszałeś Jego słów i nie pukał do twych drzwi, a jednak przyszedłeś do Niego. On ci krzyż swój dać mógł wśród życiowych dróg. Zapukałeś i stanąłeś u drzwi Jego.
Wystarczyła ci sutanna uboga i ubogi wystarczył ci ślub.
Bo wiedziałeś, kim jesteś dla Boga i wiedziałeś, co tobie dał Bóg.
Cóż ci Jezus mógł dać prócz życiowych dróg? Cóż ci mógł powiedzieć w powitaniu? Dobrze wiesz, jak trudne są Jego drogi, a najciszej On mówi w powołaniu.
Wystarczyła ci sutanna uboga i ubogi wystarczył ci ślub. Bo wiedziałeś, kim jesteś dla Boga i wiedziałeś, co tobie dał Bóg.
Przechodziłeś wiele chwil, wiele ciężkich chwil, gdy żegnałeś się z domem rodzinnym. I wiedziałeś, że nie wrócisz już nigdy i że życie twoje będzie inne.
Wystarczyła ci sutanna uboga i ubogi wystarczył ci ślub. Bo wiedziałeś, kim jesteś dla Boga i wiedziałeś, co tobie dał Bóg.